Zachodniopomorskie Centrum Onkologii w ramach projektu Szkoła promująca zalecenia Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem zorganizowało konferencję antynowotworową skierowaną do nauczycieli i promotorów zdrowia z powiatowych stacji epidemiologicznych. Celem konferencji było omówienie profilaktyki antynowotworowej oraz szkolenie nauczycieli w celu nauczania o problemie nowotworów w szkołach.
Wyłaniamy liderów, którzy otrzymują certyfikaty. Liderzy szkolą nauczycieli w danym, to przede wszystkim to są promotorzy zdrowia powiatowych stacji sanitarno-epidemiologicznych, organizują szkolenia dla nauczycieli swojego powiatu, a nauczyciele szkolą uczniów. Poprzez nauczycieli chcemy nauczyć uczniów, jak zdrowo żyć zgodnie z zaleceniami Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem, jak walczyć z chorobami nowotworowymi, żeby poznać czynniki.
Nowotwory stanowią drugą, zaraz po chorobach układu krążenia, przyczynę zgonów w Polsce. Problem jest o tyle poważny, że w dużej mierze zachorowanie na nowotwór zależy od naszego stylu życia, a nie uwarunkowań genetycznych. Małgorzata Talerczyk, lekarz onkolog, wyjaśnia, jakie czynniki współczesnego życia mogą przyczynić się do rozwoju choroby nowotworowej.
Głównym tutaj czynnikiem jest na przykład niewłaściwy, niehigieniczny tryb życia, palenie papierosów. Papieros zawiera około czterech tysięcy różnych substancji toksycznych, z czego czterysta to są karcynogeny, czyli jak to teoretycznie dopuszczalne są w Polsce sprzedawanie takich środków, które są karcynogenami. Więc in, inny taki istotny czynnik to jest ruch, fizyczny ruch, czyli to, czy troszeczkę ćwiczymy, czy ruszamy się, czy korzystamy na przykład z roweru, czy chodzimy na piechotę do pracy, czy raczej korzystamy tylko z samochodu. Kolejna sprawa to jest odpowiednia dieta. Dieta, którą możemy, którą możemy wzbogacać przez udział warzyw i owoców. Jeżeli będziemy o tych trzech rzeczach podstawowych myśleli, to na pewno w znacznym stopniu możemy liczyć się z tym, że zachorowalność czy umieralność na te, na te choroby nie będzie aż tak wyglądać dramatycznie, jak wygląda.
Organizatorzy wydarzenia twierdzą, że temat nowotworów i profilaktyki powinien być przede wszystkim przedstawiany uczniom.
Jeśli popatrzymy na to, jak dużo młodych, młodocianych, niepełnoletnich osób pali, to pali w sposób taki nałogowo, po dwadzieścia papierosów dziennie, to może to fundujemy na pewno sobie, jeżeli chodzi o mężczyzn, dwadzieścia do dwudziestu razy częściej nowotwory płuca, jeśli, jeśli mamy do czynienia z, pala, z palaczami. U kobiet dwanaście razy częściej mamy do czynienia z nowotworem płuc. Czyli jeżeli nie będziemy szkolić młodzieży, jeżeli nie będziemy pokazywać, jakie mogą być zagrożenia, to, to będziemy mieć, nie będziemy mieć starszych ludzi, którzy, którzy żyją swobodnie, którzy korzystają z emerytury, a nie chodzą po lekarzach lub też przedwcześnie umierają.
Lekarze prognozują, że jeśli nie zmienimy swojego stylu życia, choroby nowotworowe już za piętnaście lat będą pierwszym śmiertelnym czynnikiem chorobowym w Polsce. Warto więc zadbać o małe zmiany w życiu codziennym, aby zapobiec lub zmniejszyć ryzyko zachorowania na nowotwór.